Cześć, witam wszystkich subskrybentów kanału Piłka i Kosz i chciałbym tutaj opowiedzieć o tym, co się wczoraj działo podczas meczu Litwa-Polska, gdzie wygraliśmy dwa do zera i zagraliśmy naprawdę poprawny mecz. Przede wszystkim Sebastian Szymański zagrał świetne spotkanie, bowiem yy, po meczu z Nową Zelandią były głosy, żeby go nie wystawiać, żeby go gdzieś tam zgruzować, bo nie nadaje się. Roman Kołtoń powiedział, że ten zawodnik jest całkowicie bez formy. Ja się z tym nie zgadzałem, co prawda nie robił liczb i w meczu faktycznie z Nową Zelandią nie zagrał najlepiej, ale wczoraj udowodnił, że należy mu się miejsce w kadrze. I miał najpierw gola z rzutu rożnego, pierwszego dwóch lat, bo dwa lata temu Angel Di Maria strzelił dla P S G bramkę z rzutu rożnego, natomiast Sebastian Szymański także to zrobił. Wrzucił piłkę z prawej strony lewą nogą i była bramka. Natomiast potem, gdy była jeszcze druga połowa, zanotował znakomitą asystę po rajdzie lewą stroną, wrzucił piłkę idealnie na głowę Roberta Lewandowskiego, a ten nie miał nic innego do zrobienia, jak tylko umieścić piłkę w siatce. No więc Sebastian Szymański M V P meczu, a Litwa za każdym razem, jak grała z innymi przeciwnikami, grała naprawdę dobrze, oddawała sporo strzałów, a wczoraj pozwoliliśmy Litwinom oddać tylko jeden celny strzał. No więc Sebastian Szymański z bramką i asystą, więc M V P. E, oczywiście Robert Lewandowski z bramką, ale to nie był jego jakiś najlepszy mecz. Jakub Kamiński miał swoje sytuacje, ale też nie potrafił ich wykorzystać. Natomiast Michał Skóraś zagrał dużo słabiej, jak w meczu z Nową Zelandią. Więc to są te pozytywy, a jeszcze dużym, największym chyba też pozytywem oprócz Sebastiana Szymańskiego jest nasza obrona, bo naprawdę zagraliśmy w defensywie bardzo dobrze, nie pozwoliliśmy na wiele Litwinom. Oni, tak jak mówię, choćby z Holandią przegrali tylko dwa do jednego i tam naprawdę się postawili Holendrom, a my daliśmy radę ich pokonać naprawdę wysoko, no bo dwa zero to jest na wyjeździe mecz w Kownie, no można powiedzieć, że Litwini nie tracą więcej niż jednego gola. A tutaj na kanale Piłka i Kosz oczywiście teraz chciałem o tym meczu opowiedzieć, o tym, że jestem zadowolony z meczu, że zdobyliśmy trzy punkty, brakuje nam trzech punktów nadal do Holandii, ale raczej nie, nie damy rady tam zdobyć pierwszego miejsca, ale to drugie miejsce zagwarantuje nam baraże, a to zwycięstwo i wcześniej wygrana z Nową Zelandią powoduje, że najprawdopodobniej skończymy w koszyku pierwszym, czyli przeciwnicy nie będą jacyś najmocniejsi. Oczywiście każdy przeciwnik jest, powiedzmy szczerze sobie, w eliminacjach dość wymagający dla nas, ale my za Jana Urbana naprawdę widać tutaj przede wszystkim jakiś plan tego selekcjonera i naprawdę jestem dumny z reprezentacji i dumny też z kibiców, bo w bardzo dużej liczbie pojawili się wczoraj w Kownie ponad pięć tysięcy kibiców z Polski, a Jeśli chodzi o Litwę, no to nawet byli zagłuszeni przez kibiców właśnie, przyjecha- którzy przyjechali z Polski i fajnie ten doping wyglądał, dużo lepiej jak na Stadionie Narodowym, więc tutaj mogę powiedzieć, że jestem zadowolony z tego faktu właśnie, jak kibice wyglądali, ile tam wnieśli właśnie, ile pomogli naszej drużynie, właśnie byli tym dwunastym zawodnikiem. Oczywiście są ciągle głosa, głosy krytyki, ale to przede wszystkim dziennikarze, to także kibice, którzy są ciągle bardzo wymagający, którzy chcą ciągle wiele od naszej kadry, ale chyba zapomnieli, gdzie nasza kadra była jeszcze choćby rok temu za Michała Probierza. No nie wyglądało to najlepiej, a teraz już wygląda to naprawdę dobrze. No i co jeszcze z tego meczu można powiedzieć? Skorupski był w bramce i jakoś obronił się, chociaż był bardzo długo bezrobotny. Podoliński w T V P Sport mówił, że przydałaby mu się kurtka, bowiem mógł zmarznąć w tym spotkaniu, bo naprawdę nie miał wiele do roboty, ale ostatecznie czyste konto też liczy się i bardzo fajnie, że ten bramkarz zanotował to czyste konto. Nasza linia obrony tutaj zbudowana z Bednarka, Kiwiora i Wiśniewskiego i oczywiście Matthew Casha wyglądała naprawdę nieźle, ale kontuzji dostał Wiśniewski, więc najprawdopodobniej w meczu następnym może go zabraknąć i, i już wtedy może postawimy na Ziółkowskiego, który gdzieś tam z ławki wszedł w tym spotkaniu i wydaje się, że jeśli będzie grał w Romie, a wychodzi na to, że niedługo zadebiutuje w pierwszym składzie, zagra dziewięćdziesiąt minut, będzie miał szansę powalczyć o pierwszy skład reprezentacji podczas oczywiście nieobecności Wiśniewskiego. To nie był najlepszy mecz Wiśniewskiego, ale bardzo dobry mecz, albo przynajmniej dobry Bednarka, Kiwiora i Casha. Cash w ataku wyglądał jak zwykle nieźle, oddawał strzały, dośrodkowywał. No i tutaj miał też szansę na zdobycie gola, ale mu się nie udało. Ale na samym końcu mówię, defensywa się dobrze spisała, nasza pomoc, szczególnie właśnie Sebastian Szymański tutaj dobrze wyglądał. Piotrek Zieliński, taki trochę anonimowy występ, ale nie zapomnimy mu tego, co zrobił w meczu z Nową Zelandią, więc jestem ogólnie rzecz biorąc zadowolony z tego meczu i, i na przyszłość mam nadzieję, że dalej będą tak dobrze grać jak wczoraj. Oczywiście dwa do zera to nie jest jakiś wysoki wynik, ale liczy się też to czyste konto, które zanotowaliśmy. I teraz na samym końcu chciałem wszystkim przypomnieć, bo ustawiłem właśnie już płatności na kanale Piłka i Kosz. Możecie symbolicznie kawkę mi postawić, będzie mi niezwykle miło. Pamiętajcie oczywiście o subskrypcjach, o lajkach i o komentarzach, to znacznie podbija algorytmy YouTube'owe. A teraz już kończę i życzę Wam miłego dnia.